A najgorzej jest, jak szef Janusz uważa, że wszystko wie najlepiej i każdego potrafi zastąpić. Na każdym stanowisku. Patrzy na ręce, kontroluje na każdym kroku i wyrywa pracę, żeby tylko udowodnić niekompetencję swojego pracownika. Żeby mu pokazać, jakie to szczęście go spotkało, że znalazł tak łaskawego pana, który przygarnął nic niewartego pracownika. Mimo jego niezliczonych wad. Kiedyś był taki Janusz wysoko postawiony w hierarchii, który nie trawił tych z marketingu. Dla niego marketing to same darmozjady, co zajmują się pierdołami, zamawiają kolorowe długopisy, wyjadają ciasteczka z sali konferencyjnej zarządu i non-stop chodzą na papieroska. No i facet chciał, żeby wreszcie ci z marketingu wzięli się do roboty i zrobili coś super. Coś takiego, czego jeszcze nikt nie zrobił. Coś takiego, że jak prezes zobaczy, to oszaleje z radości. Po rozmowach z marketingiem jednak upewnił się, że na nich nie może liczyć. Nic dobrego nie wymyślą. Postanowił działać na własną rękę. Wymyślił, że zrobi teledysk, na którym każdy z pracowników będzie musiał się pokazać i zaśpiewać coś dobrego firmie. Z zachęceniem pracowników nie miał problemu. Firma była przed podwyżkami. Wystarczyło, że wysłał zaproszenie do wszystkich na piątek na koniec dnia i nikt nie odważył się odmówić, bo każdy wiedział, z czym to się wiąże. Janusz napisał tekst piosenki, scenariusz, wynajął kamerzystę i nie mógł się doczekać efektu końcowego. W piątek wszyscy zostali w firmie, nagranie trwało do północy. Mimo olbrzymiego zmęczenia kamerzysta obiecał, że zmontuje filmik w ciągu jednego dnia. Tak, żeby jeszcze w weekend mógł pokazać szefowi. No i faktycznie w sobotę wieczorem dostał gotowe nagranie. Był zachwycony. Natychmiast wrzucił teledysk na YouTube, żeby w poniedziałek podesłać link szefowi. Film okazał się hitem. Przez niedzielę obiegł całą Polskę i dotarł do prezesa. Tylko że ten chyba nie zrozumiał przekazu i w poniedziałek w trybie dyscyplinarnym wywalił Janusza z roboty. Nie wiem, czy Janusz nauczył się zaufania do specjalistów z nowej firmy, ale na pewno jego dzieło jest hitem do dzisiaj. Zresztą, zobacz sam.
Chcemy oazą być wytworności przez Akademię Jakości, dochodowości, efektywności przez Akademię Jakości. Potem cię czeka absolutnie święta analiza potrzeb twych, czyli klienta. Pytania otwarte, pytania zamknięte, by dobrze zrozumieć się z naszym klientem. Żeby było jasne, do czego ta mowa, twe słowa konsultant będzie notował, żeby zapamiętać, czego oczekujesz, żeby nie zapomnieć, czego potrzebujesz. Wydajmy wojnę niedokładności przez Akademię Jakości. Będziemy wzorem kompetentności przez Akademię Jakości.